Dzień dobry, witam Państwa ponownie. Przed nami piękny miesiąc maj, który powita nas, mam nadzieję, słoneczkiem i życzę Państwu, aby weekend majowy był udany, ciepły i spędzony na łonie natury i w gronie rodziny. Ale zanim maj, proszę Państwa, co nowego w bibliotece. Chciałabym na początku zaprosić Państwa do fantastycznego konkursu, a właściwie trzech. To są swawole na Niedźwiadku. Trzy konkursy. Chcemy zrobić prototyp maskotki misia, mój ukochany miś, który będzie początkiem i będzie takim symbolem kolejnych projektów misiowych. Potem chcielibyśmy stworzyć jakąś misiową piosenkę, która będzie rozpoczynała nasze coroczne misiowe swawole na Niedźwiadku. A także zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie literackim Ja i mój miś. Proszę Państwa, konkurs jest dla wszystkich. Miś kojarzy nam się z przytulanką, z czymś dobrym i niezależnie od tego, ile mamy lat, chcemy kogoś przytulać, być dla niego miłym i chętnie przeczytamy, czy osoba dorosła ma swojego misia, czy tylko kojarzy się z taką typową maskotką. Proszę Państwa, Ursus to też jest rodzaj misia, czyli niedźwiedź, tak? Jest w przetłumaczeniu z łacińskiego niedźwiedź, więc stąd jest nasza inicjatywa, aby razem z Domem Kultury Miś stworzyć fajny projekt, który od tego roku będziemy powtarzać corocznie. Właśnie w maju, właśnie w okresie letnim i zachęcamy Państwa do wspólnej zabawy. Szczegóły znajdziecie Państwo na stronie Domu Kultury Miś, a także na stronie biblioteki. No ale to takie zachęcenie. Proszę Państwa, maj. Maj słoneczny, kolorowy, piękny. My zachęcamy Państwa, aby Państwo razem z nami 1 maja rozpoczęli sadzenie słoneczników. Już Pani Marta przygotowała pierwsze sadzonki, jest ich ograniczona ilość, więc kto pierwszy, ten lepszy. Można pobrać sadzonki w oddziale Czechowice. A Państwa zachęcamy, abyście zdjęcia z sadzenia słoneczników wrzucali na naszego Facebooka. Oprócz sadzenia słoneczników mamy 16 maja Światowy Dzień Siania Dyni w miejscach publicznych i też będą przygotowane dla Państwa sadzonki. Czyli proszę Państwa, w maju również sadzimy. Ale maj jest miesiącem szczególnym dla bibliotek i bibliotekarzy, ponieważ mamy Tydzień Bibliotek. Między 8 a 15 maja w tym roku postanowiłyśmy obchodzić je pod hasłem Tydzień Silnych Kobiet. Bibliotekarki to silne kobiety, fantastyczne, pracowite, macie Państwo z nimi kontakt. Poza tym rok Wandy Rutkowskiej, czy Marii Konopnickiej, czy Grzegorzewskiej. W związku z tym i my też postanowiłyśmy jakoś się w ten Tydzień Silnych Kobiet włączyć. Zapraszamy 9 maja do filii Skorosze na godzinę 18 na spotkanie z panią Marią Galant, autorką książki Dwór Wiatrów, ale także felietonistką, powieściopisarką, poetką i kobietą, która kocha konie. A więc spotkanie już 9 maja o 18 w filii Skorosze. Wprawdzie kolejne spotkanie będzie z mężczyzną, z panem Markiem Łuszczyną, ale on pisał o kobietach i jego słynna książka Igły, a także Zimne, to są bestsellery. Najnowsza powieść Nocni myśliwi też wzbudza bardzo dużo kontrowersji. Są to więźniarki obozów. I proszę Państwa, spotkanie z panem Markiem już 11 maja, też o godzinie 18 w filii Niedźwiadek. Proszę Państwa, dużo już powiedziałam o maju. Jak zawsze stała informacja jest na naszych stronach, ale jeszcze może ci, co mają 26 kwietnia wolny czas, to już jest w najbliższy wtorek, zapraszamy na podróż do Japonii z panem Piotrem Milewskim. Mamy jego pozycję w naszych zbiorach i filia Niedźwiadek przygotowała spotkania. Dzienniki japońskie czy Planetaka. No może warto pomyśleć o wakacjach w Japonii. Jeśli Państwo chcą się czegoś dowiedzieć, to zapraszamy 26 kwietnia. Na dzisiaj bardzo Państwu dziękuję i jeszcze raz życzę miłego majowego weekendu.